Dzisiejsza specjalna sesja Rady Miasta, poświęcona wyłącznie młynom i wypłaceniu zasądzonego wynagrodzenia panu Jarosławowi Gabigowi po przegranym przez Starkom procesie, obfitowała w tak dużą ilość wiadomości, że będziemy je publikować etapami. Sesja na tyle ważna, że nawet zastępca prezydenta miasta zmienił nam się na czas jej trwania. Zaczniemy od Starkomu i podanej przez prezesa spółki informacji,
Koszty firmy, która poniosła w związku z procesem, są następujące. Panu Gabikowi zostaną do końca sierpnia, zgodnie z wyrokiem i sytuacją, która jest dzisiaj, jego, wypłacone kwoty w wysokości 1 819 000 złotych. To jest kwota brutto.
która łącznie z obsługą prawną i kosztami sądowymi uszczupliła kasę Starkomu o kwotę 1 965 000 złotych.
Myśmy przegrali proces, jeżeli chodzi o wynagrodzenie. Tutaj nie ma mowy o odszkodowaniu, chciałbym to sprecyzować, tylko płacimy wynagrodzenie za okres pozostawania bez pracy. Tak to dokładnie jest w wyroku napisane. Od tego nie było żadnych odsetek zasądzonych, jak również nie była premia zasądzona, o którą wnosił pan Gabik. Także to jest przegrana, ale nie taka całkowita, tak?
No tak, na szczęście nie całkowita, bo aż strach sobie wyobrazić, jaka byłaby to suma w przypadku przegranej całkowitej. Ale to nie pieniądze były dziś głównym tematem starkomowskiej dyskusji. Radni, próbując dowiedzieć się, kto fizycznie jest odpowiedzialny za tą stratę, rozpoczęli od trochę przydługiej, ale ciekawej historii pana Gabiga w miejskiej spółce Starkom, dochodząc chronologicznie do konkursu na prezesa Starkomu w 2010 roku.
Wówczas w legalnym konkursie wygrywa pan Gabik. Gdyby wówczas, tak jak został rozpisany ten konkurs i wygrał w głosowaniu tajnym pan Gabik, zostałby ustanowiony przez pana prezydenta prezesem, to miasto by zaoszczędziło, jak sobie liczyłem, około 500 000 złotych z tego. Pensję pana Gabika plus odsetki od 2010 roku do kwietnia tego roku. Państwo tego nie robili. Dlaczego nie robili? Bo państwo się baliście, że stanie się pan Gabik konkurentem w walce o fotel prezydenta przy wygranym procesie. I to pan, panie Stachowicz, również odpowiada za wysokość tej kary.
Nie było to stanowisko odosobnione.
Unieważnił pan legalny konkurs. Proszę kiwać głową. Zrobi pan wszystko, aby osoba, która wygrała konkurs na prezesa, tego konkursu nie wygrała i została odprawiona z kwitkiem. Gdyby w tamtym czasie pan Gabik Został prezesem Starkomu. Jemu równie bardzo, jak i panu, zależałoby na ugodzie, poniesie w sporze spółkę z miastem. Kwotą, nie wiem, czy kwota pół miliona jest adekwatna, ale ta kwota, panie prezydencie, obciąża pana. Proszę nie kiwać głową. Tak, ta kwota obciąża pana. To powtórzę.
Zarzuty poważne na tyle, że prezydent nawet nie spróbował się do nich odnieść, a radni zadawali kolejne pytania.
Dlaczego nie wykonano wyroku sądu i nie przywrócono pana Gabika na stanowisko dyrektora?
To, co sąd rozstrzyga, jest faktem. Wyrok sądu jest wykonalny i on musiał być wykonany. Jeżeli wszelkie inne sprawy, które będą tu występowały, jest zarząd, jest rada nadzorcza i dopiero w ostatniej kolejności nadzór właścicielski.
Pan Gabik otrzymał wypowiedzenie na podstawie uchwały Zgromadzenia Wspólników odwołującej go z funkcji prezesa, która jest podstawą do rozwiązania umowy o pracę. W tej chwili jest w okresie wypowiedzenia, jest pracownikiem spółki do końca sierpnia, bez obowiązku świadczenia pracy.
Korzystny wyrok sądowy dla pana Gabika, niekorzystny dla spółki miasta jest taki, że na stanowisko dyrektora został przywrócony. Tak? Jest to prawdą? I dlaczego pan Gabik swojej funkcji nie sprawuje?
I to pytanie pozostało już bez odpowiedzi. W związku z wieloma wątkami, nazwijmy to sprawy Starkomu oraz uzasadnioną obawą, że to nie jest jeszcze koniec roszczeń byłego dyrektora Starkomu wobec spółki, przedstawiony został wniosek formalny.
O zobowiązanie prezydenta do przygotowania uchwały na następnej sesji o pociągnięciu do odpowiedzialności osób, które miały związek z łamaniem prawa, jak to sąd ustalił w stosunku do pana Gabika, co skutkowało ponad milionową kwotą odszkodowania na jego rzecz.
Wniosek został przegłosowany i temat Starkomu będzie kontynuowany.
5 minut poczekaj.